Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w imieniu Koalicji Obywatelskiej wnoszę o wotum nieufności wobec ministra Łukasza Szumowskiego. Największy chyba zawód ostatnich miesięcy. Człowieka, który udawał nadzieję, a kiedy opadły maski, zobaczyliśmy twarz, prawdziwą twarz rządu PiS. Twarz konfliktu interesów, korupcji i nieudacznictwa. Nie dał pan rady. Szpitale powiatowe już od dawna padały za pana rządów. Kolejki do lekarzy nadal długie. Brak pielęgniarek salowych i pomożnych. Kryzys lekowy, kolejne pana fiasko. A polski internet aż huczy od zbiórek na dzieci, na chorych ludzi, na sprzęt medyczny. To również pana wina. Nie przygotował pan kraju na pandemię. Brak środków ochrony zarówno dla personelu medycznego, jak i dla chorych w szpitalach. Brak przemyślanego procesu zamrażania i brak strategii rozmrażania. Ale wsparł pan wybory. Decyzja stricte polityczna. Decyzja stricte polityczna i niestety, panie ministrze, daleka od działań na rzecz ochrony zdrowia. W milczeniu patrzył pan, jak miliardy szły na telewizję publiczną i nie przeszkadzało panu, że te pieniądze mogły trafić do chorych na raka, a nie trafią. Głosował pan przeciwko zwiększeniu testowania lekarzy i pracowników służby zdrowia. Jako jeden z nich, czy jako zdrajca tej grupy zawodowej. Ale klaskał pan. Klaskał pan, kneblując głos lekarzom, kneblując głos epidemiologom, zwalniając ludzi za mówienie prawdy. W tym na przykład pielęgniarki, które mówiły, jak wygląda sytuacja w szpitalach. To, że w Polsce jest tak nisko krzywa zachorowań, że się wypłaszcza, to wcale nie jest pana zasługa, ani pańskiego rządu. Niech pan sobie nie przypisuje zasług obywateli. To, co się wydarzyło, to wielka zasługa Polek i Polaków. To oni pomogli ludziom. To lekarze i pielęgniarki, pracownicy DPS-u, pracownicy ochrony zdrowia, sanepid.
Panie marszałku, mam prośbę. To jest wotum w stosunku do pana ministra i zachowujcie się państwo odpowiednio.
Niech pan siada spokojnie na miejscu.
Proszę usiąść.
Przepraszam, czas mi leci, muszę mi pan czas wyłączyć.
Proszę usiąść. To nie jest pana folwark, panie prezesie.
Panie pośle Budka, niech pan siądzie i się uspokoi. Panie pośle Budka, przywołuję pana do porządku.
Panie marszałku, inaczej wyglądała kiedyś powaga Sejmu.
To jest hucpa i skandal, to wotum nieufności.
Bardzo bym prosiła o...
To jest hucpa i skandal. To proszę usiąść. Pan pierwszy wstał i zaczął tę awanturę wyprawiać.
Nie, pan prezes odwrócił się tyłem do kobiety, która prezentuje ten wniosek.
Panie pośle Budka, drugi raz zwracam panu uwagę. Będzie panu posłowi Budce. Pani poseł Nowacka, bardzo proszę kontynuować. Proszę kontynuować.
Panie marszałku, mam wrażenie, że pan poseł Kaczyński...
Panie Budka, niech pan siada spokojnie.
Panie marszałku, mam wrażenie, że pan poseł Kaczyński nazwał nas hołotą.
Proszę, panie premierze, proszę.
Pani użyła słowa zdrajca wobec konstytucyjnego ministra, który broni nas przed epidemią.
Pan nie zrozumiał, jak zwykle.
Więc proszę nie bądź taką niemiła.
Czy mógłby pan marszałek zwrócić uwagę?
Pan poseł Rutnicki, proszę spokojnie usiąść. Proszę usiąść. Proszę przestać robić awanturę i usiąść spokojnie. Ogłaszam 5 minut przerwy.